Hej, z tej strony Xebek, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak, pewnie zastanawiacie się, jak wróciłem i tak dalej, więc...
Hej, z tej strony Kacperek, witam w kolejnym odcinku na moim kanale.
Co ty robisz?
Eee, nagrywam.
E, no tak, a jakbyście chcieli jeszcze wiedzieć, co się stało z Kacperkiem i czy będzie nagrywał dalej i tak dalej, to e, macie tutaj odpowiedź. Ta... Nie wiem, czy jeszcze kiedykolwiek go spotkam. No ale dobra, jesteśmy w takim razie sobie na takiej wesołej mapce, no, w której jest nawet taka fajna muzyczka, dobra, co tutaj właściwie jest, dobra, nie wiem. Tutaj są ustawienia, dobra, nawet nie, nie wiem, czy mam to klikać, czy jak. Eee... Muzyka tak, nie. Nie, ta muzyka brzmi mi jakoś dziwnie znajomo. Eee, podpowiedzi tak, nie, podpowiedzi tak. A dobra, eee... Eee, nieskończone podpowiedzi tak. <laughs> Eee, dźwięk wszystko oprócz muzyki. E, Render distance dziesięć plus, można grać na shaderach. O, dziękuję bardzo za pozwolenie. E, ta muzyka brzmi fajnie, ale ja ją sobie wyłączę, bo możliwe, że ma jakieś prawa autorskie czy coś. Możliwe, że dopiero teraz słyszycie dźwięk z Minecrafta, ale dobra, nieważne. E, informacje, dobra, bo wam nie powiedziałem, gramy sobie na mapce w ogóle. Tak, e, gra nazywa się Noob versus Pro, czy coś takiego, nie? E, jak się dowiedziałem, chyba będę tutaj noobem w tej e, mapce, więc wiecie. Więc w sumie nie ma sporej różnicy. E, no dobra, i sobie w takim razie to zobaczmy. Um, Noob versus Pro to mapy typu e, mhm, czyli w skrócie celem jest zdecydować, e, zdenerwować gracza. Aha, no dobra. E, dobra, to było odkurzanie tak zwane beki, nie ma na celu nikogo urazić. Należy sobie, że mapa była obudowana to e, komiksie e, muzyka została stworzona przez e, Grant... E, aha, czyli jednak muzyka została... Z, chociaż nie wiem. Jeśli masz problem z, z przejściem mapy, kliknij tu. Dobra, więcej, dobra. Nie wiem, coś tu jest przekreślone. E, w każdym bądź razie. Mm, mm, w każdym bądź razie co? E, coś chciałem mówić, ale zapomniałem. Kurczę. Dobra. E, ej, serio, nie pamiętam, o czym gadałem. Dobra, e, le, co tu w takim razie mamy? Tu chyba mamy ten kalendarz dwa. Dobra, to jest twórca z tego co wiem. E, I dobra, i tu widzę jakiś ten, nie? A, muzyk, muzyka, czy tam ten. Dobra, no to tu jest chyba granie, dobra. Aha, chciałem mówić o tym, że to chyba mam by nie zdenerwować. Na początku myślałem, że ja mam zdenerwować tego progracza, z którym będę tutaj walczył, czy coś, ale nie, to jednak nie. E, witaj na mapie Noob versus Pro. E, twoim zadaniem jest po prostu e, przedostać się do domku Nooba. Proste? Nooba?
To się dopiero okaże. A ja myślałem, że ja mam do prosa iść. Aha, tu jest w ogóle czas gry, okej, ale beka. A ja myślałem, że ja mam iść do prosa, przecież ja jestem... Dobra, no to... Czyli jednak to ja jestem prosem, to... Okej. Okay. Wykrywacz min. Okej. Dobra. Okej. Ej, ciekawie to wygląda. Okej. Dobra, dobra. Ej, to naprawdę wygląda dość ciekawe. Co to jest za guzik? Nie, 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 nie. Ja już wiem, co to jest za mapa. No nie. Dobra, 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 udało się. Ja nie chcę mieć powtórki z tego. Ja nie wytrzymię. Co ja włączyłem? Co ja włączyłem? Dobra. Żeby nie było. Patrzycie właśnie na gościa, Zabijcie mnie. Oczywiście niezły, fajny ten, e, dźwięki. Dobra, czyli w tym odcinku będziemy... Super, czyli to jest po prostu Cat Mario. Cat Mario, no co, co ja mam powiedzieć? No nie, ja tego nie przejdę dzisiaj. Dobra. Ale patrzycie tutaj właśnie... Patrzycie tutaj e, właśnie na gościa, który ukończył Cat Mario, więc czego ja tu mam się obawiać? No bo już się bałem, że wpadnę do tego. Dobra, więc... Tutaj. No nie! Chwila, tu coś w ogóle... Co to za dźwięki? Próbował dzielić przez zero. Co? Gracz Xebek został zjedzony przez powietrze. Nadepnął na klocek Lego. Dobra, jedziemy z tym. Przecież... Ja nie mogę. Ja się zabiję podczas tej gry. Wracają mi flashbacki z Cat Mario.
Super!
A, to ja tu mogę przejść. Tak. Okej. Czy te miny wybuchają, jak ja na nie stanę? Czy ja mogę przechodzić sobie tak z kosem? Tak, faktycznie mogę przechodzić z kosem. Eee, to easy chyba jest w takim razie. Jeśli... Dobra, jednak to nie jest easy, to jest... Zjedz starą pizzę, bardzo starą. Dobra. Mogę iść bez tego? Nie mogę. W takiej wesołej mapce, no. Zmarł ptak z... Co jest? Co jest? Wait a second.
Wait a second, chwila, wait. Coś tu się chyba nie, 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 nie tak zrobiło. Dobra, udało się. Zabiłem się w końcu. Dobra. Przecież ja od tego początku nawet nie przejdę. Dobra, dobra. Tu. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie, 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 nie. Xebek późno się na mieście i sobie na ten głupi... Aha. Aha. Fajnie, fajnie. A to podobno ja tu jestem tym prosem, ta? Przecież tu jestem jeszcze większym noobem niż ten noob. Tutaj, tutaj. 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 Dobra, wy pewnie będziecie mieli to strasznie pocięte ten odcinek. Nie wiem, pewnie sobie jeszcze inne odcinki tutaj teraz nagram. Więc pewnie będę miał co do wyboru, jakby... Bo teraz prowadzę taką... Super. Teraz prowadziłem tak, że będę jakby mam już pewien, pom pewien pomysł, jak wrzucać odcinki, ale nie wiem, czy, nie wiem, czy mi się opłaca go <laughs> mówić po prostu. Um, no i tak, no i pewnie jutro sobie go zmontuję i pewnie jutro też go wrzucę. W sensie nawet nie wiem, czy ten odcinek, czy, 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 czy jakiś tam jutrzejszy, czy jakiś nie wiadomo tam, znaczy ten czy inny, który dzisiaj nagram. Mam jeszcze jeden w zanadrzu, ale chociaż nie, no ten muszę i tak wrzucić, bo w tym są przecież wyjaśnienia. E, zagrał w rosyjską ruletkę i przegrał. Ha, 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 dobra, bardzo zabawne, dobra, ja to... To są podpowiedzi, ja sobie tą podpowiedź użyję. Co? Czy ja faktycznie nie mam chodzić po tych głupich minach? Albo w tym lesie jest coś, co pozwoli mi pójść dalej. Albo w tym lesie jest coś, co pozwoli mi pójść dalej. Albo te podpowiedzi są słabe i po prostu dają mi tyle, że... Co, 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 co to jest? Klucz. Jaki, jaki klucz? Jaki klucz, ja się pytam? Co to jest za klucz? Klucz, guzik, skrzynia, płot. Klucz, guzik, skrzynia, płot. Jaki guzik? Jaki teraz znowu guzik? O czym oni mi tu gadają? Chyba ten guzik. Klucz, guzik, skrzynia, bez jaj.
I co, drewno mogę tym rozwalić? I co dalej? Płot mówił, ta? Płot, ale to chyba nie ten płot. Nie, jakiś drewniany. Dobra, czyli z tego co widzę, to tu jest jakiś inny, bardziej zaawansowany system. Dobra. Kurczę, no oczywiście musiałem. No i od nowa muszę to poczy... Zabijcie mnie, nie. Dobra, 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 jest dobrze. Dobrze mi idzie. Bardzo, kurczę, dobrze mi idzie, no bardzo, no. Faktycznie bardzo dobrze mi idzie. Nie, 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 nie. Nie, dobra, nie, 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 ja, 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 ja po prostu idę, ja po prostu idę i się nie zatrzymuję. Jakoś tutaj na czuja to zrobię. Już myślałem, że mi się to faktycznie uda, nie? Mam wywalone w ten klucz. Najważniejsze dla mnie jest teraz to przejście tego. Jaki to jest ta mapa, to jest jeden wielki troll, nie? Ja nie mogę. Jeszcze idealnie na ten jeden ten, nie? Gdy ci smutno, gdy ci źle. Rozpuszczalnika napij się. Może powinienem spróbować faktycznie, bo... Kurczę, no... Biorę klucz. Dobra, teraz może mi się uda. Dobra. Tędyk, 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 dobra. Biorę kija. I lecę. Teraz to przeskakuję. Tu klikam tym guzikiem, w sensie kluczem. Przeskakuję to, biorę to. No i dobra, i lecimy. W takim razie lecimy. Dobra. Tędyk. Tędyk, tędyk. Tędyk. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Bez jaj to jest po prostu... Ja nie mogę, jak mnie ten dźwięk robloxowy irytuje. Dobra. Eee, będę po prostu biegał i będę... Zobaczę, jak mi to wyjdzie. Bo może mi to wyjdzie nawet lepiej, jak będę po prostu nie patrzał na nic. Dobra, tędyk, tędyk, tędyk. Ty... Kurczę, no tego się nie da przejść, to jest niemożliwe, no po prostu, no Cat Mario było bardziej możliwe do przejścia niż to. Dobra, może teraz po prostu powoli. Teraz powoli. Powoli. Dobra, sprób- spróbuję to przejść po prostu powoli. Bez żadnych tam ten, udziwnień czy coś. Będę zszedł powoli, bez sprinta żadnego. Chociaż może przy skakaniu będę używał sprinta, nie wiem, zobaczcie. Ale powoli. No, no to jest ten mój plan na teraz. Iść powoli.
Mhm. Nie chciałem. Co ja zrobiłem? A, to tak, tak też można. A jakbym klikał na te miny? A tym, a tym, a tym kluczem? Dobra, ale dobra, lecimy. Powoli, nie śpieszę się. Powoli. Dobra, zapamiętać. Prawa strona jest zła. Trzeba iść lewą stroną. Przy lewej nawet już na początku wymiękam. Dobra, trzeba to jakoś tak pod skosem, myślę. Dobra, zapamiętać po prostu iść byle gdzie, aby ukończyć tą grę, albo może sobie po prostu przejść przez to. Znowu się zbagowało. Czy ja właśnie zabiłem wszystkie cosie? E, tam nieważne, dobra. Czej? Czej, a jakbym to szczytował? Małpa, małpa, co? Małpa A? I co to mi da, jak zabiję wszystkie? Małpa A. Zabiłem wtedy wszystko. A zabiłem armor standy? Nie zabiłem żadnych armor standów, poważnie. Bekę sobie robicie ze mnie? Już myślałem, że mogę sobie normalnie po tym biegać, bo tak mnie nic nie zabijało. A tu nie, armor standy nadal żyją. I mają się świetnie. Dobra. Nie no, po co? Już nawet komentator nie ma mi nic do powiedzenia. Co tam ostatnio było napisane? Starą pizzę, dobra. Już nawet nie liczą mi, ile ja ten razy przegrałem. Bo ja tu pewnie używałem jakichś cheatów, komend i tak dalej i teraz to wszystko popsułem. Popsułem całą mapę. Dobra, nie no, nie przeszedłem tego. Słuchajcie, nie. Ja tego nie przejdę. Chcecie z tego drugi odcinek, na którym to przejdę? W drugim odcinku, jeśli będę robił z tego drugi odcinek, ee, nie musicie dobijać żadnych lajków, nic, tylko napiszcie mi, jeśli nie, nie chcecie, to też nie. Ale będę się postarał przejść. Czekajcie, ja wam pokażę dokąd. Kurczę, no. Całe właśnie to pierwsze stadium, czy coś tam. Cały ten pierwszy etap będę, ten, nie wiem co oznacza stadium w sumie do końca. Cały pierwszy etap postaram się przejść i wtedy właśnie, no, dojdę do końca, no.
I będę tak, myślę, robił z tego odcinki, jeśli będziecie chcieli, nie? Bo tej mapy ja po prostu nie przejdę na jednym odcinku. Jeśli chcecie, to oczywiście ją przejdę, jeśli nie, no to nie, dziękuję bardzo, jeśli nie chcecie, bo ja w nią grać nie chcę, więc dzięki za oglądanie tego odcinka, no i cześć. Cieszę się, że wróciłem. Cześć. Cześć.